Chcę się za Ciebie pomodlić. Czy przyjmiesz tę modlitwę? Panie Jezu, teraz przez wstawiennictwo Matki Bożej z Lourdes proszę Cię, dotknij osoby, która czyta te słowa. Ulecz jej serce, jej ciało, ucisz jej myśli i napełnij ją Twoim pokojem. Boże, błagam Cię, niech Twój Duch Święty działa nawet przez internet, niech Jego moc objawi się na niej. Jak 2000 lat temu, tak i dziś niech dzieją się chwile błogosławieństwa pośród nas. A gdy jutro rano się obudzi, niech to długo oczekiwane przełamanie wreszcie nastąpi. Niech łaska, która wydawała się odległa, nagle zstąpi. Panie, spraw, aby mogła z głębi serca powiedzieć: dziękuję Ci, Jezu, ta noc zmieniła moje życie. Jeśli potrzebujesz modlitwy, napisz amen i oznacz osobę, o którą najbardziej się troszczysz. A jeśli potrzebujesz modlitwy za swój dom i swoje dzieci, napisz do mnie na WhatsApp, potrzebuję modlitwy.